Na ceremonii ukończenia szkoły mojej córki odkryłem, że wszystkie moje zęby zniknęły, a mój zięć szepnął: tak pozostaniesz na zawsze. I w tej chwili zrozumiałem, że przez ostatnie dwa lata systematycznie niszczył mnie, krok po kroku, a ja byłem zbyt ślepy, by to dostrzec. Siedziałem w trzecim rzędzie auli uniwersyteckiej, obserwując, jak moja córka Anna odbiera dyplom. Powinna to być chwila dumy, triumfu, kończyła medycynę z wyróżnieniem, moja jedyna córka, światło mojego życia. Ale zamiast tego czułem dziwną pustkę w ustach, jakby ktoś wyciągnął z nich całą substancję. Język dotykał gładkich dziąseł tam, gdzie jeszcze rano były zęby. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. To niemożliwe, powtarzałem w myślach. Ludzie nie tracą wszystkich zębów w ciągu jednego popołudnia. Ale kiedy dyskretnie dotknąłem palcem wewnętrznej strony ust, poczułem tylko miękką, gładką powierzchnię. Serce waliło mi jak oszalałe. Wszystko w porządku, tato? Szepnął Marek, mój zięć, pochylając się nad moim ramieniem. Jego głos brzmiał łagodnie, troskliwie, ale w jego oczach błyszczała dziwna satysfakcja. Wyglądasz, jakbyś zobaczył ducha. Chciałem odpowiedzieć, ale gdy otworzyłem usta, z gardła wydał się tylko bezdźwięczny szept. Marek uśmiechnął się szeroko, odsłaniając swoje idealne białe zęby. Tak pozostaniesz na zawsze, szepnął tak cicho, że tylko ja mogłem usłyszeć. Świat wokół mnie zawirował. Aplauzy publiczności brzmiały jak odległy szum oceanu. Anna na scenie mówiła coś o swoich rodzicach, o wsparciu, ale jej słowa dochodziły do mnie przez mgłę oszołomienia. Marek klepnął mnie po ramieniu w geście pozornego pocieszenia. W tym momencie zrozumiałem. Nie o zęby chodziło, one były tylko symbolem. Symbolem tego, jak systematycznie pozbawiał mnie wszystkiego, co czyniło mnie mężczyzną, ojcem, człowiekiem. Jak powoli, metodycznie niszczył moją pewność siebie, mój autorytet, moje miejsce w rodzinie. Przypomniałem sobie ostatnie dwa lata. Jak Marek zaczął pomagać mi w sprawach finansowych po tym, jak straciłem pracę w firmie konsultingowej. Jak delikatnie, z pozorną troską, przejął kontrolę nad moimi rachunkami bankowymi. Jak przekonał Annę, że potrzebuje wsparcia emocjonalnego po śmierci żony i że najlepiej będzie, jeśli zamieszkam z nimi w ich nowym domu. To tylko tymczasowo, tato, powiedziała Anna wtedy, ściskając moją dłoń. Marek ma rację, nie powinieneś zostać sam. Ale nic nie było tymczasowe. Stopniowo przekonywał wszystkich wokół, że staję się niestabilny, że moja pamięć szwankuje, że mam problemy z alkoholem. Kiedy próbowałem protestować, kiedy mówiłem Annie, że jej mąż kłamie, ona patrzyła na mnie z tym współczującym wyrazem twarzy, jakby oglądała chorego szczeniaka. Tato, Marek tylko się o ciebie martwi, mówiła łagodnie. Może rzeczywiście powinieneś skorzystać z pomocy specjalisty. A Marek stał obok, kiwając głową z miną pełną fałszywej troski. Pamiętałem, jak systematycznie izolował mnie od przyjaciół. Jak podczas spotkań towarzyskich dyskretnie wspominał o mojej depresji i problemach z pamięcią.
Jak ludzie zaczęli traktować mnie jak kogoś kruchego, niepełnosprawnego umysłowo. Jak stopniowo zaczęli unikać mojego towarzystwa. Teraz siedząc na tej ceremonii czułem się jak widmo samego siebie. Bez zębów, bez głosu, bez godności. Marek osiągnął swój cel. Przekształcił mnie w bezradnego staruszka, którego można lekceważyć, kontrolować, trzymać na dystans. Ale w tej chwili absolutnej klęski, kiedy dotarło do mnie, jak bardzo zostałem upokorzony, coś we mnie się załamało. I w tym załamaniu zrodziła się zimna, klarowna wściekłość. Nie gorąca furia, ale coś znacznie bardziej niebezpiecznego. Chłodna determinacja człowieka, który nie ma już nic do stracenia. Ceremonia dobiegła końca. Anna zbliżała się do nas z dyplomem w ręku, promienna z radości. Rzuciła mi się na szyję, a ja poczułem jej ciepło, jej zapach. Ten sam, który pamiętałem z dzieciństwa. Tato! Udało się! Wykrzyknęła, ale szybko dostrzegła coś w moim wyrazie twarzy. Sure, i name. Co się stało? Wyglądasz dziwnie. Marek natychmiast się włączył, głaszcząc ją po włosach. Twój ojciec ma jeden z tych swoich trudnych dni, powiedział łagodnie. Może za dużo emocji. Zawiozę was do domu. Siedząc w samochodzie na tylnym siedzeniu, obserwowałem, jak Marek prowadzi z jedną ręką na kierownicy, drugą trzymając dłoń Anny. Wydawali się idealną parą. On przystojny, odnoszący sukcesy prawnik, ona błyszczący lekarz. A ja byłem tylko uciążliwym dodatkiem, starym człowiekiem, którego trzeba tolerować. Ale teraz wiedziałem. I wiedziałem, że muszę działać. Następne tygodnie spędziłem na obserwacji i planowaniu. Na zewnątrz zachowywałem się jak zawsze. Cichy, pokorny, lekko zagubiony. Ale w środku analizowałem każdy ruch Marka, każde słowo, każdą manipulację. Zacząłem rozumieć jego psychologię, jego metody. Marek był narcyzem, ale sprytnym. Nie stosował przemocy fizycznej. To zostawiłoby ślady. Zamiast tego używał subtelnej manipulacji psychologicznej, gaslightingu, systematycznego podważania mojej wiarygodności. Był jak chirurg, który precyzyjnie wycinał kawałki mojej tożsamości. Przez te wszystkie miesiące gromadził przeciwko mnie dowody na moją niestabilność. Nagrywał rozmowy, w których wyprowadzał mnie z równowagi, potem pokazywał fragmenty Ani jako przykłady mojego dziwnego zachowania. Fotografował butelki po piwie w moim śmietniku, sugerując problem z alkoholem. Przygotowywał grunt pod całkowite przejęcie kontroli nad moim życiem. Ale teraz, kiedy wiedziałem, jaką grę prowadzi, mogłem grać lepiej. Zacząłem od małych rzeczy. Dyskretnie zainstalowałem aplikację nagrywającą na telefonie, który Marek kupił mi dla bezpieczeństwa. Zacząłem dokumentować jego manipulacje, prowokacje, momenty, gdy myślał, że nikt go nie słucha. Pewnego wieczoru, kiedy Anna była na dyżurze w szpitalu, Marek przyszedł do mojego pokoju z butelką whisky.
True napijemy się, tato? Zaproponował z tym swoim fałszywym uśmiechem. Porozmawiamy jak mężczyzna z mężczyzną. Wiedziałem, co planuje. Doprowadzi mnie do picia, potem będzie miał kolejny dowód. Na mój alkoholizm. Może nawet wyprowadzi mnie z równowagi, sprowokuje do jakiegoś wybryku, który nagra na telefon. Ale tym razem byłem gotowy. Oczywiście, Marek, powiedziałem cicho, włączając nagrywanie. Trunashran jestem, piękny pomysł. Nalał mi podwójną whisky, sobie ledwie kropelkę. Przez następną godzinę prowadził rozmowę w kierunku mojej żony, jej śmierci, moich niepowodzeń w życiu. Chciał, żebym się załamał, żebym zaczął krzyczeć, płakać, zachowywać się niestabilnie. Ale ja siedziałem spokojnie, popijałem whisky małymi łykami i pozwalałem mu mówić. A on, coraz bardziej sfrustrowany moją pasywnością, zaczął się odsłaniać. Rozumiesz, tato, Anna ma teraz nowe życie, mówił, a w jego głosie pojawiła się nutka irytacji. Nie może wiecznie dźwigać ciężaru przeszłości. Ludzie idą do przodu. Oczywiście, odpowiedziałem spokojnie. Sir, sir man, sir, ma rację. I szczerze mówiąc, może czas pomyśleć o jakimś bardziej odpowiednim miejscu dla ciebie. Dom opieki to nie wstyd w dzisiejszych czasach. Anna mogłaby się skupić na karierze. Bingo. Nagrałem go, jak planuje umieścić mnie w domu opieki przeciwko mojej woli. To był pierwszy kawałek układanki. W następnych tygodniach zaczęło mi się układać. Marek popełniał coraz więcej błędów, przekonany o swojej nietykalności. Słyszałem, jak rozmawiał przez telefon ze swoim wspólnikiem o przewłaszczaniu mojego mieszkania. Widziałem, jak kserował moje dokumenty medyczne, prawdopodobnie przygotowując grunt pod orzeczenie o niezdolności do czynności prawnych. Ale największe odkrycie przyszło przypadkowo. Pewnego ranka, kiedy Marek myślał, że śpię, usłyszałem, jak rozmawia z kimś przez telefon w swoim gabinecie. Drzwi były uchylone, jego głos niosił się przez korytarz. Nie, nie jest taki trudny, jak myślałeś, mówił cicho. Wystarczy odpowiednia presja psychologiczna. Za kilka miesięcy będzie kompletnie pod kontrolą. Tak, wtedy przejmę pełnomocnictwa i reszta pójdzie jak spłatka. Anna nic nie podejrzewa, kocha swojego tatusia, ale też chce żyć własnym życiem. Zawsze wiedziałem, że Marek to manipulator. Ale teraz odkryłem, że to również psychopata. Nie działał z przypadkowej chciwości czy złości. To była zaplanowana, długofalowa operacja zniszczenia człowieka dla zysku. A ja byłem tylko celem, rzeczą do wykorzystania. Ta wiedza powinna mnie załamać. Zamiast tego poczułem dziwny spokój. Zimną jasność umysłu. Znałem już wszystkie karty w jego ręce. Czas było pokazać moje. Ale zemsta wymagała precyzji. Nie mogłem po prostu pójść do Anny z nagraniami.
Marek już zdążył przedstawić mnie jako niestabilnego, skłonnego do paranoidalnych fantazji. Musiałem działać inteligentniej. Zacząłem od małej prowokacji. Podczas rodzinnego obiadu casually wspomniałem, że może rzeczywiście powinienem skonsultować się z prawnikiem w sprawie testamentu. Reakcja Marka była natychmiastowa i znacząca. Przez ułamek sekundy jego maska opadła, a ja zobaczyłem czysty strach w jego oczach. Potem szybko się opanował i uśmiechnął. To świetny pomysł, tato, powiedział gładko. Mogę ci polecić kogoś z mojej kancelarii. Oczywiście. Kogoś, kto będzie z nim współpracować. Dziękuję, ale wolałbym kogoś niezależnego, odpowiedziałem spokojnie. Nie chciałbym cię obarczać dodatkowymi obowiązkami. Anna popatrzyła na nas z zainteresowaniem. To rozsądnie, tato, powiedziała. Cieszę się, że myślisz o przyszłości. Marek próbował zachować spokój, ale widziałem, jak zacisnął ręce na widelcu. Pierwszy raz od miesięcy poczułem się silny. Grałem jego grą, ale lepiej. W następnych dniach zacząłem delikatnie podważać jego narrację. Nie wprost, to byłoby za oczywiste. Zamiast tego zacząłem pokazywać Annie subtelne niespójności w jego opowieściach. Zadawać niewinne pytania, które zmuszały go do improwizacji. Dokumentować jego reakcję. Prawdziwy przełom przyszedł, kiedy odkryłem jego laptopa otwartego w kuchni. Anna była na dyżurze, Marek wyszedł do sklepu. Miałem może dziesięć minut. W folderze oznaczonym dokumenty osobiste znalazłem prawdziwą kopalnię. Kopie moich dokumentów medycznych z nielegalnymi adnotacjami. Korespondencję z domem opieki. Plan sprzedaży mojego mieszkania. A także, i to była korona całego szaleństwa, szczegółowy harmonogram mojego pogorszenia psychicznego. Miał wszystko rozpisane, jak scenariusz filmu. Kiedy zacząć sugerować problemy z pamięcią? Kiedy wprowadzić temat agresywnego zachowania? Kiedy zaproponować leki uspokajające? Każdy krok był precyzyjnie zaplanowany, z datami i oczekiwanymi reakcjami. Zrobiłem zdjęcia wszystkiego telefonem, serce biło mi jak szalone. To było to, konkretne dowody na jego plan zniszczenia mojego życia. Ale kiedy Marek wrócił ze sklepów, zachowywał się normalnie. Żartował, pytał o moje samopoczucie, pokazywał fałszywą troskę. Patrząc na niego, czułem mieszankę fascynacji i odrazy. Jak można być tak doskonale dwulicowym? Tej nocy długo leżałem bez snu, planując następne kroki. Miałem dowody, ale nadal musiałem być ostrożny. Marek to inteligentny przeciwnik. Jeśli poczuje zagrożenie, może przejść do bardziej desperackich środków. Zdecydowałem, że czas na finał. Następnego dnia zaprosiłem Annę na lunch, tylko we dwoje. Powiedziałem, że chcę porozmawiać z nią o czymś ważnym, o mojej przyszłości. Wybrała małą restaurację niedaleko szpitala, gdzie często jadywaliśmy, kiedy była dzieckiem. Tato, jak się czujesz? Zapytała, siadając naprzeciwko mnie. Ostatnio wyglądasz, nie wiem, jakby coś cię męczyło. Anna, zacząłem powoli.
Chcę, żebyś wysłuchała mnie do końca, nim cokolwiek powiesz. Przez następną godzinę opowiedziałem jej wszystko. Od początku. Jak jej mąż systematycznie niszczył moją reputację, izolował mnie od przyjaciół, podważał moją wiarygodność. Pokazałem jej nagrania, zdjęcia dokumentów, wszystkie dowody, które zebrałem. Anna siedziała w milczeniu. Jej twarz przechodziła przez całą gamę emocji. Od niedowierzania, przez szok, po rosnącą furię. To niemożliwe, szeptała, przesuwając palcem po ekranie telefonu, oglądając zdjęcia dokumentów Marka. On, on nie mógłby. Kocha cię. Mówi o tobie jako ojcu, którego nigdy nie miał. Anna, posłuchaj tego nagrania, powiedziałem cicho, włączając rozmowę telefoniczną, którą podsłuchałem. Kiedy usłyszała głos swojego męża mówiącego o przejęciu kontroli i o tym, jak Anna nic nie podejrzewa, jej twarz ściągnęła się w grymasie bólu. Mój Boże, wyszeptała. Ile czasu to trwało? Dwa lata. Może więcej. Był cierpliwy. Anna siedziała w milczeniu, a łzy spływały jej po policzkach. W tej chwili zobaczyłem swoją małą dziewczynkę, niewybitną lekarkę, ale zranione dziecko, które właśnie dowiedziało się, że osoba, której ufała najbardziej, ją zdradziła. Tato, ja nie wiedziałam, szeptała. Przysięgam, że nie wiedziałam. Myślałam, że po prostu się o ciebie martwi, że, że może rzeczywiście potrzebujesz więcej wsparcia. Wiem, kochanie, powiedziałem, ściskając jej dłoń. Fuarem, on jest mistrzem manipulacji. Gdybym nie odkrył przypadkiem jego laptopa, prawdopodobnie nigdy bym się nie zorientował. Co teraz zrobimy? Zapytała, a jej głos zadrgał. Ten To zależy od ciebie. To twoje małżeństwo. Twoja decyzja. Anna wyprostowała się, wycierając łzy. W jej oczach zobaczyłem stalową determinację, którą odziedziczyła po swojej matce. Is certain. Nie, to nie może tak zostać. Nie pozwolę mu na to. Następne dni były jak spokój przed burzą. Anna wróciła do domu i zachowywała się normalnie wobec Marka. Nie było łatwo. Powiedziała mi później, że gdy patrzyła na jego uśmiech, na to, jak ją całował na dobranoc, chciało jej się wymiotować. Ale była silna i była gotowa. A razem opracowaliśmy plan. Nie chodziło tylko o zemstę, chodziło o sprawiedliwość. Marek musiał ponieść konsekwencje swoich działań, ale w sposób, który nie zniszczy Anny w procesie. Anna skontaktowała się z prawnikiem. Rzeczywistym, niezależnym prawnikiem, nie kimś z kręgu Marka. Pokazała mu wszystkie dowody, które zebrałem. Adwokat był oszołomiony skalą manipulacji. To klasyczny przypadek psychologicznej przemocy, powiedział. I prawdopodobnie przygotowania do defraudacji. Mamy wystarczające podstawy do działania. Ale to nie wszystko. Anna miała własny plan na Marka. Tato, powiedziała mi pewnego wieczoru, gdy Marek był na spotkaniu z klientem.
On myśli, że jest taki sprytny, ale ja też potrafię grać. I rzeczywiście, przez następny tydzień Anna starannie organizowała pułapkę. Powiedziała Markowi, że martwi się moim stanem psychicznym, że może rzeczywiście czas pomyśleć o domu opieki. Mówiła to wszystko z taką przekonującą troską, że nawet ja niemal uwierzyłem w jej szczerość. Marek był zachwycony. Myślał, że Anna w końcu przychyla się do jego planu. Stał się nieostrożny, pewny siebie. Zaczął mówić o szczegółach. Jakie dokumenty trzeba będzie podpisać, jak przekonać mnie do przeniesienia pełnomocnictw, jak najlepiej wykorzystać wartość mojego mieszkania. Anna nagrywała wszystko. Finał nastąpił w sobotni wieczór. Anna zaprosiła kilka ważnych osób na kolację. Swojego szefa ze szpitala, prawnika, dwóch wspólnych znajomych. Przedstawiła to Markowi jako okazję do networkingu. Świetny pomysł, powiedział, poprawiając krawat. Doktor Henderson może być przydatny w mojej karierze. Nie miał pojęcia, co go czeka. Kolacja przebiegała przyjemnie. Goście rozmawiali o pracy, polityce, planach wakacyjnych. Ja siedziałem cicho, udając lekko zagubionego starego człowieka. Marek był w swoim żywiole, charyzmatyczny, zabawny, opowiadał anegdoty ze swojej kancelarii. Potem Anna podniosła się z lampką wina. Chciałabym wznieść toast, powiedziała z uśmiechem. Za mojego męża Marka, który przez ostatnie dwa lata tak pięknie opiekował się moim ojcem. Wszyscy podnieśli kieliszki. Marek uśmiechał się szeroko. Marek pokazał mi, jak ważne jest wsparcie rodziny, kontynuowała Anna. Jak można pomóc komuś, kto ma problemy? Na przykład, tato, Marek mi wyjaśnił, że twoje częste zapomnialstwo to znak pogorszenia się stanu zdrowia. Skinąłem głową, wchodząc w rolę. A twoja agresywność, Anna patrzyła prosto na mnie, to prawdopodobnie skutek frustracji związanej z utratą kontroli nad życiem. Goście słuchali z grzecznym zainteresowaniem. Doktor Henderson kiwnął głową ze zrozumieniem. To normalne w procesie starzenia, skomentował. Room. Rodzina musi być cierpliwa. Dokładnie, powiedziała Anna, a jej uśmiech stał się nieco ostrzejszy. Cierpliwa i strategiczna. Na przykład Marek wytłumaczył mi, że najlepiej jest stopniowo przejmować kontrolę nad sprawami taty. Rachunki bankowe, dokumenty, decyzje medyczne. Marek zaczynał wyglądać na nieswojego. Coś w tonie Anny mu się nie podobało. Kochanie, może nie warto nudzić gości. Ależ nie, to fascynujące, przerwała mu Anna. Szczególnie ta część o domu opieki. Wiesz, Marek opracował całą strategię, jak przekonać tatę do przeniesienia się do ośrodka opieki długoterminowej. Teraz wszyscy spojrzeli na Marka z większym zainteresowaniem. Jego twarz zaczęła czerwienieć. Anna, myślę, że niepotrzebnie dramatyzujesz. Dramatyzuję?
Anna sięgnęła po telefon. A może posłuchamy, jak to brzmi w twoich własnych słowach? Włączyła nagranie rozmowy, w której Marek szczegółowo opisywał swój plan psychicznego zniszczenia mnie i przejęcia kontroli nad moim majątkiem. Jego głos wypełnił ciszę jadalni z krystaliczną jasnością. Reakcja gości była natychmiastowa. Doktor Henderson upuścił kieliszek. Prawnik gwałtownie się wyprostował. Pozostali siedzieli w szokowanym milczeniu. Co to ma znaczyć? Wyszeptał Marek, a jego twarz stała się szaro-biała. To znaczy, że koniec gry, powiedziała Anna chłodno. Wiem wszystko, Marek. O twoich nagraniach, dokumentach, planach. O tym, jak przez dwa lata systematycznie niszczyłeś mojego ojca. Tu, to jest wyrwane z kontekstu, zająknął się Marek. Ja tylko chciałem. Chciałeś co? Zniszczyć człowieka dla pieniędzy? Anna stała teraz, a jej głos był lodowato spokojny. Chciałeś okraść własnego teścia i umieścić go w domu opieki przeciwko jego woli? Doktor Henderson wstał z krzesła. Myślę, że powinniśmy już iść, powiedział niepewnie. Nie, odpowiedziała Anna. Zostańcie. Wszyscy powinniście wiedzieć, kim naprawdę jest mój mąż. Przez następne pół godziny Anna systematycznie prezentowała dowody. Nagrania, dokumenty, zdjęcia planów Marka. Każdy kawałek układanki jego psychopastii został położony na stole. Marek próbował jeszcze kilka razy przejąć kontrolę nad sytuacją, zaprzeczać, tłumaczyć, ale każde jego słowo tylko pogrążało go bardziej. W końcu siedział w milczeniu, wpatrując się w pusty talerz. Marcin, więc co teraz? Srary zapytał w końcu cichym głosem. Anna popatrzyła na niego z wyrazem twarzy, który nigdy wcześniej nie widział. Mieszanką pogardy, bólu i zimnej determinacji. A teraz? Teraz pójdziesz spakować swoje rzeczy i wyprowadzisz się z tego domu. Jutro rano dostarczę dokumenty rozwodowe do twojej kancelarii. I liczę na to, że współpraca z policją w sprawie twojej działalności przeciwko mojemu ojcu będzie owocna. Anna, błagam. Ja zaczął Marek. Nie, przerwała mu stanowczo. Nic nie mów. Już nic nie mów. Zrobiłeś wystarczająco dużo krzywdy. Goście wyszli w niezręcznym milczeniu. Marek poszedł pakować swoje rzeczy, nie odzywając się ani słowem. Anna i ja zostaliśmy sami w jadalni, między pustymi kieliszkami i niedojedzonym jedzeniem. Kna... Jak się czujesz? Syna, zapytałem cicho. Jak ktoś, kto właśnie odkrył, że żyła z potworem przez dwa lata? Odpowiedziała, opadając na krzesło. Ale też uwolniona. Czy to dziwne? Nie, powiedziałem, obejmując ją ramieniem. Prawda zawsze uwolnia, nawet jeśli boli. Marek wyszedł tego samego wieczoru z dwiema walizkami. Nie powiedział ani słowa. Nawet nie spojrzał w moją stronę.
W jego oczach była tylko pustka człowieka, który został całkowicie zdemaskowany. W następnych miesiącach sprawy toczyły się szybko. Anna złożyła pozew o rozwód, powołując się na psychiczną przemoc i próbę defraudacji. Prawnik potwierdził, że działania Marka mogły być kwalifikowane jako przestępstwa przeciwko osobie starszej. Marek próbował walczyć, zatrudnił własnego adwokata, próbował podważać nagrania i dokumenty. Ale dowody były zbyt mocne, a jego reputacja w środowisku prawniczym została całkowicie zniszczona. W końcu zgodził się na ugodę, byleby uniknąć postępowania karnego. Ja w międzyczasie odzyskiwałem siebie. To dziwne uczucie. Przez tak długi czas byłem przekonany, że tracę rozum, że staję się brzemieniem dla rodziny. Odkrycie prawdy było jak zrzucenie niewidzialnego ciężaru, o którym nawet nie wiedziałem, że go noszę. Znów zacząłem spotykać się ze starymi przyjaciółmi. Anna pomogła mi znaleźć terapeutę specjalizującego się w przemocy psychologicznej. Powoli odbudowywałem swoją pewność siebie, swoją tożsamość. A co z moimi zębami? To było najdziwniejsze. A rankiem po konfrontacji z Markiem obudziłem się i były tam. Wszystkie na swoim miejscu, jakby nigdy nie zniknęły. Anna, która jest lekarzem, nie potrafiła tego wytłumaczyć. Mówiła o stresie psychosomatycznym, o tym, jak umysł może wpływać na postrzeganie rzeczywistości. Ale ja wiem prawdę. Zęby nie zniknęły fizycznie. Znikł mój głos, moja siła, moja męskość. Kiedy odzyskałem siebie, odzyskałem wszystko. Minęło już sześć miesięcy od tamtego wieczoru. Anna dostała rozwód. Przeszła terapię, powoli odbudowuje swoje życie. Ja przeniosłem się do małego mieszkania blisko jej domu. Wystarczająco blisko, żeby być częścią jej życia, ale wystarczająco daleko, żeby mieć własną przestrzeń. Czasami myślę o Marku. Słyszałem, że stracił pracę w kancelarii, że jego była partnerka odkryła podobne manipulacje w jego poprzednich związkach. Sprawiedliwość ma czasami dziwny sposób działania. Czy żałuję tej zemsty? Nie. Nie była to zemsta w klasycznym sensie. Była to samoobrona, odzyskanie godności, ujawnienie prawdy. Marek nie został zniszczony przez moją wściekłość, ale przez własne działania. Ja tylko trzymałem lustro. A Anna? Anna jest silniejsza niż kiedykolwiek. Mówi, że to doświadczenie nauczyło ją rozpoznawać manipulacje, że czuje się mądrzejsza, ostrożniejsza, ale też bardziej pewna siebie. Tato, powiedziała mi ostatnio, cieszę się, że to wszystko wyszło na jaw. Wolę bolesną prawdę niż piękne kłamstwo. Ja też. Czasami, kiedy siedzę wieczorem na balkonie swojego małego mieszkania, myślę o tym, jak blisko byłem całkowitej klęski. Jak łatwo można zniszczyć człowieka, nie używając przemocy, tylko słów, sugestii, podważania jego rzeczywistości. Ale myślę też o sile, która we mnie drzemała. O tym, że nawet w najciemniejszej chwili, kiedy czułem się całkowicie bezradny, Gdzieś w środku tliła się iskierka walki. Ta iskierka, która w końcu rozgorzała płomieniem i spaliła wszystkie kłamstwa Marka. Czasami ludzie pytają mnie, jak to możliwe, że tak długo nie dostrzegałem tego, co się dzieje. Jak mogłem być tak ślepo? Odpowiadam im, że manipulacja to sztuka. Najlepsi manipulatorzy nie atakują wprost. Oni podkopują grunt pod twoimi stopami tak powoli, że nawet nie zauważasz, kiedy zaczynasz się zapadać. Ale teraz wiem, na co uważać. Wiem, jak rozpoznać gaslighting, jak odróżnić prawdziwe wsparcie od fałszywej troski. I najważniejsze, wiem, że nigdy więcej nie pozwolę nikomu ukraść mojego głosu. Bo ostatecznie to właśnie zrobił Marek. Nie ukradł moich zębów. Ukradł moją zdolność do mówienia za siebie, do obrony siebie, do bycia sobą. Ale człowiek może odzyskać swój głos, jeśli tylko zechce walczyć. A ja walczyłem. I wygrałem. To jest moja historia. Historia o tym, jak człowiek może zostać systematycznie zniszczony przez kogoś, komu ufa. Ale to też historia o tym, że nawet z najgłębszej ciemności można się wydostać, jeśli tylko nie stracić całkowicie nadziei. Marek myślał, że będę bezradny na zawsze. Myślał, że moje zęby, moja siła, moja tożsamość, mój głos znikną na zawsze. Mylił się. Zostanę silny na zawsze. I każdego ranka, kiedy patrzę w lustro i widzę swoje zęby, pamiętam o tej lekcji. Nikt nie może cię zniszczyć bez twojej zgody. A ja nigdy więcej takiej zgody nie dam. Historia kończy się tu, ale życie toczy się dalej. Anna znalazła nowego partnera. Dobrego człowieka, który ją szanuje i nigdy nie próbuje jej kontrolować. Ja rozważam przeprowadzkę do mniejszego miasta, gdzie mogę znaleźć spokój i możliwość nowego początku. Ale jedno wiem na pewno. Tamten człowiek, który siedział na ceremonii ukończenia szkoły swojej córki, bezradny i złamany, już nie istnieje. W jego miejsce powstał ktoś silniejszy, mądrzejszy, odważniejszy. A to, jak się okazuje, jest najlepszą zemstą ze wszystkich. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.